Hello! W dzisiejszym odcinku zbieramy jajka wielkanocne z widzami w Dress to Impress. Będziemy szukać jajek, będziemy szukać emoji i mam nadzieję, że te poszukiwania skończą się nową pozą i jakimiś nowymi ciuszkami. Dzwonię do widzów! Chodźcie wszystkie, ubieramy się tak samo i ubieramy to, wszystkie robimy sobie skórę w kolorze żółtka. Wszystkie wyglądajmy tak samo, zróbmy sobie ten sam buzię, jest jakaś wielkanocna w ogóle, więc tą pierwszą zróbcie wielkanocną.
Te warkoczyki może.
O, w sumie one są takie wielkanocne, nie?
O, tu jest! Ej, dziewczyny, tutaj.
O.
Znalazłam też jajko. Jest pod obrazem walentynkowym. Stoję i skaczę.
Dobra. O, jest tutaj, słuchajcie, przy dżinsach skacze.
O.
O, jest.
Jezu, jaka słodka z nas ekipa.
O co chodzi z tymi kodami D L C?
To jest ogólnie, że wyszły lalki niespodzianki i z każdą lalką każdy ma po prostu jeden wyjątkowy kod, który może sobie wymienić na coś fajnego w grze. O, widzę jajko! Tam gdzie perły.
O, wi- o dobra, jestem.
Jak ono ma? Lana? Taka blondynka.
Lanari.
No, ona dokładnie pokazywała lokację wszystkich jajek na filmiku, który wysłałam wam na grupce, więc generalnie to może każdy z nas odpali ten filmik i rozkminimy z filmikiem.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ma być przy tych takich rzeczach.
Nie no, dziewczyny! Wszystkie te, które ona pokazała w dressing room, to my te wszystkie zebrałyśmy.
Nine, ten, eleven.
Dobra, jedno jest w basenie, jedno jest za podium. Kupiłam dzisiaj nowe pozy. Wszystko zrobiłam to po to.
Oh my god. Ja też to mam, ja też to mam.
Ej, dobra, otaczamy tą dziewczynę. <laughs> Ej, przepraszam, wszystkie y, wielkanocne króliki odwalają teraz jakiś chrzan.
Trzy sekundy.
Tylko butów nie dałam rady, bo nie dało się ich kliknąć. Miałam jakiegoś laga.
A ja tylko biżuterii nie mam.
A ja mam biżuterię. Hmm.
Oceniamy wszystkich fair?
Oceniamy wszystkich fair. Zarąbista ta dziewczyna, daje jej piąteczkę.
A ja daję cztery.
Ja też piąteczka jest mega ogólnie ładna.
Jedynka, jedynka.
Jedynka to nawet nie trzeba klikać, już jest ustawione.
Ja i tak dla pewności kliknę.
O, to już, to już lepiej.
Mega super. No.
Piątka.
Spoko, ale też mało.
Dobre pozy.
Czwórka.
Ale piękny robak.
<laughs>
Piątka.
Piątka.
Zaraz zwolni się ten serwer po prostu w trymiga.
O, one piszą już na czacie, że skopiowa-, że czy skopiowane. Piątka.
<laughs> Ej, a to co za poza?
Rękowa. Kogoś pancer i teraz robak.
<laughs> Piątka. <laughs> Bawię się najlepiej tej Wielkanocy właśnie w tej sekundzie, nie?
Ej, co ja robię? Szukamy tego, co ja robię! Przecież trzeba szukać jajek! Jezu, nie!
Dobra.
Gdzie pierwsze?
Gdzie?
Nie wiem, szukamy.
O, mam!
Okej, idźcie za podium, idźcie za podium. O, fontanna, fontanna, tutaj skacze.
Możemy się przebrać w różowe babeczki, jeżeli nadal są babeczki.
Tu jest babeczka skacze.
Okej. Może włosy kolor też zróbcie każdy jakiś chce, żebyśmy trochę się różniły, ale jednak to samo, nie?
Dobra.
Ale inaczej. I jak patrzę z bliska na te uszy, jak one połyskują i w ogóle tak to super wygląda z bliska. Ale z nas niezłe babeczki. <laughs> Weźcie albo kija baseballowego, albo nóż, albo y, siekierę, bo to będzie takie randomowe.
Broń.
Idziemy na pokaz, dajemy z siebie sto milionów procent, jeśli chodzi o pozy. Zmieniamy pozy po prostu co milisekundę. Uuu, ale obrót! Ale super zrobiłaś pozy, naprawdę. Zawsze można na ciebie liczyć.
Trzy.
Hetosik, po prostu takie pozy robisz, że wow, powinnaś wygrać. Nie wiem, skąd ty masz te pozy.
Ja.
I czemu tak szybko ci to idzie, bo mi się coś zacięło ogólnie.
Ja.
Ale fajne noże masz. <laughs>
Dobra, od razu, od razu, od razu.
Jestem numer jeden, bitches! Zacięła mi się gra i nie mogę chodzić.
Nie.
Muszę wyjść z gry w ogóle.
Ile macie jajek?
Kategoria mama z mediów społecznościowych.
Weźmy wszystkie po prostu motyw krwiożerczy królik.
Okej, krwiożerczy królik robi się.
<laughs> Nie, nie wiem, o co mi chodzi z tym, że zawsze wymyślam takie rzeczy, bo ja nawet horrorów nie oglądam, ale okej.
Ja uwielbiam.
Serio?
No, lubię oglądać.
Ja kilka razy oglądałam.
Zawsze dają taki vibe.
Jezu, ja się boję potem siku iść w nocy.
Ja też.
Nie mam nawet butów.
A ja nie mam włosów, ale to nie jest pokaz mody! Uuu, mega mocno.
Oj.
Ej, ekstra!
Ulala.
No.
Uuu, co za prima bary...
O, Prima Aprilis.
Prima ballerina! O, rany Julek!
Ojeju.
Ej, mocna twarz!
Pozmieniamy.
Strasznie mocna twarz.
A ty już byłaś, Martyna?
Nie, no poczekaj, poczekaj. Nie przeszłabym niezauważona. <laughs>
Chodź, Martyna, tu są dwa.
Gdzie mam iść, gdzie mam iść? Okej, dobra. N- nie zasłaniaj mi go.
Masz?
Dobra, mam.
To de-
Detektyw.
Detektyw.
Wszystkie
Właśnie jak się
Ale ja
robimy czarną skórę, ale czarną, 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 czarną.
przebiera.
To, co nas łączy, to kolor czarny, uszy królicze i długi trencz, ale resztę robicie jak chcecie. Ej, czy wy zauważyłyście, że tutaj stała na
Jestem do końca.
Gdzie?
środku kiedyś jeszcze półka, jeszcze wczoraj, a dzisiaj nie ma jej?
Tak, była. Nie ma.
No.
No ale...
Ale te walentynkowe, co tam były, są tutaj, obok brat. Mhm, bo tam y, nie trzeba nic mieć, w sensie to się samo zapisuje, jeżeli się wtedy grało.
A jak wam święta mijają, dziewczyny?
E, ogólnie nawet spoko.
Dobrze.
R- robiłam wczoraj sałatkę na przykład.
Ja też. Robiłam wczoraj sałatkę.
O!
A jutro ogólnie ze znajomymi idę pooblewać trochę ten, y, ten, y, osiedle.
Ej, bez kitu jest lany poniedziałek. Ej, jak ty zrobiłaś, że masz brat, ale białe? Coś...
To jest w tym jabłku.
A to nie jest dla V I P ów tylko?
To jest normalne.
To dla, dla wszystkich.
Dla każdego.
Każdy se może z tego skorzystać?
Nie.
Ale się zbączyła. Jedyne, co możesz robić, to pierdzieć na tej desce, nie?
Zawsze coś.
Zawsze coś. Ulala.
Bo ja ogólnie tego nie miałam w ulubionych,
No.
To ja!
tylko...
Sorry, musiałam głośne wejście zrobić.
Ale to...
A, tak.
Pierwsze miejsce! Dobra, szukamy jajek.
O, ja też mam. Dziewczyny za tą tablicą też jest.
On tak skacze tutaj, nie wiem.
Martyna.
No, kliknęłam.
Gdzie?
Gdzieś tutaj było.
O jest za.
Tutaj.
Ile macie, bo ja dziewiętnaście... O, tutaj jest, ej!
O, widzę.
Skaczę.
Okej.
I tutaj.
Gdzie?
O! Ej, dziewczyny, jak ja klikam jabłko brat, to jest napisane can't open.
Tutaj?
A może nie grałaś, jak był event brat.
O. Ej, kolor skóry niebieski.
Okej.
Okej.
Robimy nimfy wodne.
Dobra. <gasps> Ale Arielka idealna.
Ładne.
Ej, jak ty robisz pozy jako syrenka, da się? To ja.
To nie wiem.
To ja. Pokłońcie się przed moim
Ale ładne.
No.
ogonem. Ej, można robić pozy. Jako syrenka.
A ja nie wiem, byłam.
<gasps> Uuu, mega miło.
O. O, jestem! Okej, dobra.
Dzięki.
Jestem.
Um, Martyna, chodź tutaj.
Za tobą syrenką, tak?
Tak, tak, tak. Y, tutaj masz?
Mm, no chyba tak, bo nie widzę.
Mam dwadzieścia dwa.
A tu masz? Bo tutaj było.
O, Martyna. Martyna.
Znalazłam jajko.
Y, tutaj.
Tutaj było.
Jezus Maria, zamieszanie.
Skaczę.
Ej, dziew...
Martyna.
nie wiem, bo chodzi tu cały czas ktoś i nie widzę. Generalnie jak skaczecie i wszystkie idziemy w to miejsce, to potem ja nic nie widzę, bo już wszyscy skaczą.
Tylko nie wiem.
Znalazłam kolejne jajko.
Okej.
Jest tutaj i tutaj.
Tak.
Tu.
Um, ej, zrespawniło mnie na dachu na chwilę.
Mnie też.
Mój idol. No to chyba wiadomo, za kogo się przebieramy.
Haha. Uuu. Zdążyłam nawet dać piątkę. O my g. Ale słodkie jesteście.
Nie no, i te super, yy, te super intro.
<laughs>
W ogóle, Martyna, mam pytanie, bo w odcinku dwadzieścia cztery H na różowo, jak robiła sobie te truskawkowe smoothie, mówiła, że będziesz sobie takie robić ogólnie. Zrobiłaś kiedyś poza odcinkiem?
No, no smoothie tak, ale ogólnie przyznam, że e, mimo, że kupiłam sobie rzeczy do robienia smoothie, taką maszynę i tak dalej, mam problem ze smoothie, bo mi zimno po tym. Jezu, same mord... Ej, czemu wyszłyście? Nawet nie zdążyłam screena zrobić, ale dobra, nieważne, szukamy jajek.
Nie, ja dalej jestem.
Stanęłam. W trawie.
Jest jajko tam, gdzie
Gdzie?
Obok
są te, gdzie jest kasa za przejście obby.
Jaka kasa?
Jest to
Obby.
Co?
obby i jak się je przejdzie, to tam są pieniądze do odebrania i tam obok jest jajko. Ale nie trzeba przechodzić, dlatego że ja nie przeszłam tego, tylko podeszłam tam, gdzie jest już...
Gdzie są te pieniądze? I udało mi się tak oddać kamerkę, że mogłam zebrać. Bardzo doceniam to, że zadzwoniłaś, bo nie ukrywając, to było moje małe marzenie.
<laughs> No i super, ja jakby lubię z wami gadać i, i będę robić to częściej na pewno. Jak są jakiekolwiek update'y w Dress to Impress, to chcę to z wami robić.
No i świetnie.
No i
Dziewczyny, a wiecie, ile ja mam jajek i to jest jakiś żart w tym momencie?
Ile?
ile?
dwadzieścia siedem.
Co?
O, jak? Co?
O?
<laughs> No nie wiem. Nie wiem, jak to możliwe, że ja mam dwadzieścia siedem. Dosłownie jakaś typiara mi weszła do przymierzalni i nawet, nawet nie mogę się na nią spierdzieć.
O, ta.
Pierdźcie na nią. Pierdźcie.
Dobrze.
Zagazujmy ją.
A gdzie ona jest?
W mojej przymierzalni.
Zabiera. Trzeba ją zasłonić, wtedy nie będzie nic widzieć. Jak w nią wejdziemy i będziemy pierdzieć, to ona nic nawet nie zobaczy.
<laughs>
Zobaczmy tylko nas.
Wyszła!
No.
Poszła do innej, ona
<laughs> No, teraz możesz...
No i nara. Przebrałam się za węża. I to w ogóle takiego biblijnego. On ma jabłko, yy, tak jak kusił jabłkiem Ewę. Jakiej muzyki słuchacie na co dzień?
Ja ogólnie powiem wam, no, ja czasem ogólnie słucham na przykład Hibasa, Multiego, Okiego, Mate, no taka, tako w ogóle dużo osób słucham, więc...
Ale czyli co, głównie polski rap?
E, tak, albo hip-hop. A ty?
Ja zagraniczny pop, czasami, czasami, ale to bardzo rzadko polski, e, hip-hop.
This is me V I P.
Amazing, bo, bo jesteś trochę... Z...
Texas Patryk!
Ej, ty zrobiłaś z piłki ziemię.
Pięć.
Ojej, inne.
Piękne.
To trzeba przejść tu i oddalić kamerkę i złapać jajko.
Musisz patrzeć w e, jakby podłogę.
W podłogę mam patrzeć?
Tak jakby w podłogę.
Martyna, grasz myszką, tak?
I'm sorry.
No.
Jest tam jakby...
Te kółeczko tak jakby.
Tak, te kółko i oddalić.
To na, na dół kieruj.
Oh, wow.
Jezu, ja patrzę sobie samej w biust. A można skacząc to złapać?
Y, nie. Ech. Nie no, ja się zaraz poddam, naprawdę.
Nie wierzę, że szukamy tych jajek tyle razy. Potem będę tą pozę tylko robić, tylko tą pozę, bo już naprawdę.
I feel like the rest is in my
Dosłownie oglądam w poczwórnym spowolnieniu filmik Lany, żeby ogarnąć, gdzie mogą być te dwa jajka, ale dalej nie wiem.
Dobra, teraz szybko, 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 skacz.
No
I gdzie?
Nie mam. Nie mam.
już.
Tutaj?
Martyna, nie, tu skaczę.
No w tym, w tym, w tym,
Tu na słupku. Skaczę.
w tym, w tym.
O!
Na słupku.
Mam.
O!
Nie, przecież to jest jakaś po prostu... To była jakaś masakra.
Nie wierzę.
Jezu. Ej, dobra dziewczyny, chodźcie, stańmy, które już macie wszystkie jajka, stańcie obok mnie. <laughs> O,
Oh my god.
słodkie w sumie. Wiecie, kojarzycie taką piosenkę Opa Gangnam Style? Mm, mm.
Oczywiście.
To wygląda trochę jak z tej piosenki.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일.
Jeśli znajdziesz jakąś emoji z jakimś równaniem, zapisz to sobie, bo to jest tak samo jak przy miotaczu ognia, czyli na tablicy wyników jest twój własny, prywatny ciąg emoji i musisz go wpisać i wtedy dostaniesz te ciuchy. Ja idę zobaczyć najpierw na tabeli wyników. Okej, mi się wydaje, że jestem w stanie wymyślić ten kod.
Chciałabym coś powiedzieć, ale nawet nie mam siły. Tak się skupiam na tym, żeby to znaleźć.
Ej, nie mogę wpisywać kodów teraz. Ej, udało mi się!
O ja nie.
Dziewczyny, udało się.
Oh my god.
Udało się, yy, bo miałam łącznie, mój kod się składał z trzech różnych rzeczy, a miałam dwie znalezione, więc tą trzecią sobie dopisywałam.
Serio?
Próbowałam różnych cyfr, których nie miałam i, i się udało. Ej, dobra, no to ja robię w takim razie ostatnią rundę, żeby zaprezentować swój nowy outfit i mój motyw tej rundy to jest właśnie ten outfit. Cieszę się, że udało się te dwie rzeczy zdobyć. To była wojna, to była...
To była katorga.
To była katorga, to była wojna, ale wiecie, że w ogóle na przykład w niektórych rodzinach jest taka tradycja, że ludzie właśnie szukają w lesie jajek?
Ja właśnie jutro jadę do babci i ona właśnie poukrywała. Ja zaraz kończę, wiecie?
O, to ja.
Ja też kończę totalnie i wy też musicie kończyć, bo jest taka godzina. Dobra dziewczyny, słuchajcie, ja totalnie muszę kończyć i wam to również polecam, jeśli nie udało wam się znaleźć tych jajek i tak dalej, to zróbcie to jutro.
Miłego wieczoru.
Pa, pa.
Dzięki wam bardzo, jesteście the best, buziaczki.
Buziaczki.
Bye. Chciałabym zakończyć pozytywnym akcentem, ale jestem wykończona. To, ile czasu my szukałyśmy tych jajek i tych kodów, a zwłaszcza tych jajek, to jest jakaś masakra. Spędziłyśmy prawie cztery godziny, żeby to wszystko znaleźć, ale udało się. Jest outfit, jest poza i teraz muszę ich nadużywać, żeby mi się zwrócił ten czas. Teraz będę, będę spamować tym outfitem i tą pozą. Dobra, mam nadzieję, że mieliście wszyscy super święta, mokrego dyngusa. Bye!